Dzień dobry. Bardzo dziękujemy za wizytę na kanale Republika Języka. W dzisiejszym filmie pomówimy nieco o mowie zależnej. Jeżeli chcielibyście podnieść swój angielski na poziom zaawansowany, biegły lub też przygotowujecie się do egzaminu Cambridge C1 Advanced bądź C2 Proficiency lub innych na tych poziomach, to ten film jest dla Was właśnie przeznaczony. Może nie dla wszystkich, bo informacje tu przedstawione są Wam już znane, ale decyzja zależy od Was. W skrócie, pomówimy o sytuacjach, kiedy zmiana czasów, okoliczników czasu i miejsca itd. Nie jest w mowie zależnej wskazana. Jest nielogiczna i może Waszą wypowiedź uczynić niejasną dla odbiorcy. A przecież nie o to w posługiwaniu się językiem chodzi. Oczywiście zdajecie sobie sprawę z tego, że ucząc się danego przedmiotu, poznajemy go stopniowo. Fizyka, chemia czy matematyka nauczane są od najprostszych zagadnień. Nawet język polski w szkole podstawowej, średniej bądź na kursach dla obcokrajowców to tylko wycinek większej całości. Podobnie jest oczywiście z angielskim. Jeżeli twój angielski jest obecnie na poziomie B1, B2 lub szczególnie C1, to spotkałeś się już bądź spotkałaś z zestawieniami dotyczącymi mowy zależnej, które mówiły o tym, jakich zmian w gramatyce dokonujemy przy jej stosowaniu. Zmiana czasów, okoliczników czasu i miejsca itd. Jeżeli jednak w nauce wspiera cię dobry nauczyciel bądź lektor, to na 100% zaznaczy on albo ona, że to tylko część większej całości i nie zawsze zmian takich dokonujemy. Co więcej, takie zmiany mogą często uczynić naszą wypowiedź niezrozumiałą, a przecież nie o to chodzi. Na szczęście wszystko oparte jest na nieskomplikowanej logice i tym samym staje się wręcz oczywiste. Podam przykład w języku polskim. Jest 20 czerwca. Rozmawiasz w biurze z koleżanką Maisie na temat kursu angielskiego, który ma się rozpocząć niebawem. Maisie odpowiada za organizację kursu dla firmy. Pytasz: Maisie, kiedy rozpoczyna się nasz kurs angielskiego? Maisie na to: jutro dam ci znać. Po chwili Maisie opuszcza biuro, zaś do pokoju wchodzi Josh i pyta: czy Maisie powiedziała, kiedy rozpoczyna się nasz kurs angielskiego? A ty na to: powiedziała, że jutro da mi znać.
Mówiąc jutro, Maisie miała na myśli 21 czerwca. Relacjonując jej wypowiedź tego samego dnia, jutro cały czas oznaczać będzie 21 czerwca. Zamiana jutro na kolejnego dnia brzmiałaby nienaturalnie i wręcz dziwacznie. W którym przypadku Josh uznałby moją wypowiedź za logiczną? Wiadomo, że w tym. Gdybym powiedział kolejnego dnia, mógłby zacząć wychyłkiem wycofywać się do swojego pokoju, a potem zamknąć się w nim od środka z obawy o to, że dzieje się ze mną coś dziwnego. Popatrzmy teraz na kilka sytuacji, gdzie wypowiedzi będą w języku angielskim. Chloe and Luke. Jest 10 kwietnia. O godzinie 7 rano Chloe, która właśnie wychodzi do pracy, mówi: It's going to be a long day. Tego samego dnia, ale nieco później, o 7:10, Luke, który usłyszał zdanie Chloe, powie: Chloe predicted it's going to be a long day. W wypowiedzi Luke'a nie nastąpiły prawie żadne zmiany, jeżeli chodzi o to, co powiedziała Chloe. Ten dzień, dzień pracy na przykład, jest cały czas przed nimi. A zatem nie ma tu potrzeby zmiany czegokolwiek, jeżeli chodzi o czas. Co więcej, byłoby to nielogiczne. Ale już w tej sytuacji, kiedy Luke wypowiada swoje zdanie 12 kwietnia, czyli mówi o tym, co powiedziała Chloe 2 dni temu, musi zmienić coś w swojej wypowiedzi. Zamieni is na was, bo to, o czym mówi, jest już przeszłością. Chloe predicted it was going to be a long day. Matt and Mia. 2 maja. Matt powie: I've never been here before. Mia: Matt said he has never been here before. Takie zdanie Mia powie wtedy, kiedy obydwoje będą w tym samym miejscu. Matt said he has never been here before. Here pozostaje here. Zaś ponieważ Matt ciągle w tym miejscu przebywa, Mia nie zmieni także czasu present perfect na past perfect. To jest cały czas aktualne. To, o czym powiedział Matt.
Ale jeżeli Mia będzie w innym miejscu, zaś Matt cały czas tam, gdzie poprzednio, powiedzmy, że dosłownie przed chwilą skończyli rozmawiać przez telefon, Mia powie: Matt said he has never been there before. Mia musiała zamienić here na there, ponieważ ona jest w innym miejscu. Co jeżeli Matt opuścił już to miejsce, w którym nigdy wcześniej nie był? Mia w takim razie będzie musiała zamienić również czas. Czas z oryginalnej wypowiedzi Matta, czyli present perfect, zamieni się na past perfect. Matt said he had never been there before. Ale oczywiście najczęściej usłyszymy to w nieco skróconej formie. Matt said he'd never been there before. Tej zmiany na past perfect dokonamy także wtedy, kiedy Mia będzie wypowiadała swoje zdanie tego samego dnia, którego swoje wypowiedział Matt. Chodzi po prostu o to, że jego w tym nowym dla niego miejscu już po prostu nie ma. A zatem to, że był w nim po raz pierwszy, albo że nie był nigdy wcześniej w tym miejscu, jest już przeszłością. No bo przecież gdyby Matt do tego <laughs> miejsca wrócił, to byłby to już teraz jego drugi raz, prawda? Zoe and Adam. 21 czerwca, mniej więcej o godzinie 4 po południu, Zoe zastanawia się głośno. I wonder if I can leave it till tomorrow. Słyszy to Adam. Odszedł kawałeczek dalej i mówi do kogoś innego. No powiedzmy o godzinie 4:01. Zoe wonders if she can leave it till tomorrow. Adam w swojej wypowiedzi nie zmienił żadnego czasu, nie zmienił też okolicznika czasu. A zatem wonders zostaje czas present simple, can tak samo, forma teraźniejsza, a także tomorrow pozostaje bez zmian. Bo zarówno dla Zoe, jak i dla Adama tomorrow to 22 czerwca, a dzisiaj jest 21. No dobrze. A co w sytuacji, kiedy Adam wypowie swoje zdanie znacznie później, ale też tego samego dnia? Powiedzmy, że jest godzina 10 wieczorem. Czy Zoe cały czas zastanawia się, czy może zrobić to jutro? Ciężko powiedzieć, nie wiemy. Dlatego Adam zamieni wonder na czas przeszły, wondered, ponieważ Zoe mówiła to wiele godzin wcześniej, a także zamieni can na could, czyli na formę przeszłą.
Czy tomorrow ulegnie zmianie? Oczywiście nie. Jutro to cały czas 22 czerwca. Ale jeżeli Adam swoje zdanie wypowie 29 czerwca, będzie musiał zamienić tomorrow na the next day. Dlatego, że gdyby powiedział tomorrow, miałby na myśli 30 czerwca, a przecież nie o to chodziło Zoe w jej wypowiedzi. Zwróćcie też uwagę, że nie zamieniono zaimka it. Zaimek it pozostanie sobą wtedy, kiedy dla Adama ta rzecz, o której on mówi, też będzie cały czas aktualna. Będzie miał ją na myśli. Na przykład, nie wiem, może on też pracuje nad jakimś projektem, a ten miała na myśli Zoe. Natomiast that powiemy wtedy, kiedy dla Adama będzie to już coś odległego w czasie. Coś, co było i się skończyło. Na przykład, albo coś, z czym on nie ma do czynienia. Poćwiczmy odrobinę razem. Patricia to twoja koleżanka z pracy. Data to 3 marca, jest za 15 11 przed południem, a obydwoje znajdujecie się w stołówce firmowej. Patricia zwraca się do ciebie i mówi: I dropped my phone here last night and it died. Could I possibly use yours for a short call only? Jak zrelacjonujemy to, co powiedziała Patricia, używając na przykład czasownika explain? Powiemy w ten sposób. That oraz me w nawiasie są opcjonalne. Oczywiście czas past simple zamienimy na past perfect. Here pozostanie bez zmian, ponieważ here to cały czas oznacza stołówkę. Last night podobnie, bo chodzi cały czas o wczorajszy wieczór. No i past simple, it died, zamieni się na it died. Could pozostanie could i tak dalej. W porządku. A co jeżeli mówimy o tej sytuacji, ale my jesteśmy już w dniu 30 marca, jest godzina 6 rano i powiedzmy, że miejsce jest to samo, czyli stołówka firmowa. Rozmawiasz z kolegą, z jakiegoś powodu wróciliście do dnia 3 marca w swojej rozmowie i relacjonujesz koledze, co powiedziała Patricia.
Względem poprzedniego naszego zdania, już zamienionego na mowę zależną, tu zmienimy jedynie last night na the night before. Cała reszta pozostała bez zmian. Dobrze, a co jeżeli zmieniliśmy i datę, i godzinę, i miejsce, w którym wypowiadamy swoje zdanie? Zwróćmy uwagę, że tym razem jesteśmy już na spacerze. W naszym zdaniu zmieni się jedynie here na there, ponieważ nie jesteśmy już w stołówce. Rozważmy kolejny przykład. Jest 10 sierpnia, godzina 5 po południu, miejsce akcji biuro. Przebywasz w nim między innymi z twoim kolegą Samem, który ma jutro usuwany ząb mądrości. Sam informuje cię. I'm having my wisdom tooth extracted tomorrow and will probably be off till the end of the week. Tego samego dnia, ale zaledwie 20 minut później, rozmawiasz z innym kolegą bądź inną koleżanką, też w biurze. Co powiesz? Powiedzmy, że poproszę, żebyś użył albo użyła czasownika announce, w czasie przeszłym oczywiście, czyli Sam announced, czy też Sam announced that. Jak uzupełnimy to zdanie? Uwaga! Jeżeli według Ciebie tak, to jest to świetna odpowiedź. Dokładnie w ten sposób. Zwróćmy uwagę, że nie zmieniło się tutaj prawie nic. A szczególnie jeżeli chodzi o użycie czasów. No dobrze. A co jeżeli mamy 23 sierpnia, godzina 10 rano, jesteśmy też w biurze. Nieważne, czy Sam jest w biurze, czy go nie ma, rozmawiasz z jakąś inną koleżanką bądź kolegą i chcesz poinformować o tym, co powiedział ci Sam właśnie 10 sierpnia, czyli 13 dni temu. Jak zatem będzie brzmiało twoje zdanie? Użyj ponownie czasownika announce. Pomyśl momencik i za chwileczkę wracamy z poprawną odpowiedzią.
Uwaga! Jeżeli Twoja odpowiedź wygląda w ten sposób, to jest ona doskonała. Spójrzmy. Czas present continuous z oryginalnej wypowiedzi Sama zamienił się na past continuous. Tomorrow na the next day. Will na would, zaś the week na that week. Wszystko dlatego, że relacjonujemy zdanie, które jest już historią. Ta miała miejsce 13 dni temu. Zbliżamy się już do końca tego filmu. Oczywiście tematu mowy zależnej w języku angielskim nie wyczerpaliśmy. Poszerzanie praktycznej wiedzy na jej temat oraz posługiwanie się nią w mowie i piśmie oferujemy na naszych kursach. Te zaś oferujemy od poziomu początkowego do zaawansowanego, włączając w to przygotowanie do wielu egzaminów. Szczegóły znajdziecie na naszej stronie internetowej. Najważniejszą informacją, którą chcieliśmy dziś Wam przekazać, jest to, że mimo dobrych intencji, większość podręczników do powiedzmy poziomu B2, chociaż są i wyjątki, nie mówi Wam o mowie zależnej wszystkiego. Jak było powiedziane na początku tego filmu, zbyt duża dawka wiedzy może być nie do udźwignięcia dla wielu osób i dlatego wiedzę się stopniuje. Ale dobry lektor bądź nauczyciel powinien zaznaczyć, że na przykład takie informacje to nieprawda. Dobry lektor powie Wam, że te elementy mogą ulec zmianie w zależności od okoliczności. Trzymajcie się i powodzenia w nauce języka angielskiego. Zapraszamy do odwiedzenia naszych kont w serwisach społecznościowych Facebook oraz Instagram, gdzie znajdziecie mnóstwo ciekawych informacji dotyczących języka angielskiego. Są także ciekawostki związane z krajami anglosfery. Takich wiadomości nie znajdziecie chyba nigdzie indziej. Oprócz tego w serwisie Spotify znaleźć możecie podcasty, które polecamy uczącym się angielskiego. Różne poziomy, różna tematyka, różni mówiący. Wszystkie podcasty, które polecamy, pochodzą z krajów anglosfery. Wystarczy znaleźć po lewej stronie interesujący Was poziom, spojrzeć na ekran główny i kliknąć nazwę podcastu. Zostaniecie zabrani w miejsce, gdzie znajdziecie więcej odcinków.